Siemanko, siemanko widzowie, z tej strony MATIR258 i dzisiaj odbierzemy sobie legendarnego zadymiarza. Dokładnie, odbierzemy legendę. Jeśli się Wam oczywiście spodoba ten odcinek, dajcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, bo na 20 łapek w górę zrobię kolejny film. A jakbyście się pytali, czemu tak rzadko filmy daję, no to niestety mam brak pomysłów na filmy i chcę, żeby był ten film fajny, a nie mam pomysłu, więc możecie mi doradzić, z czego mam nagrać. I odbierzmy sobie 5 kredytów i zostało nam 5 kredytów, żeby odblokować Draco. Napiszcie, czy kupiliście tą ofertę z Kenji. Myślę, że nie, bo ona jest nawet droga. Ale możemy sobie odbierać. Ile krabowej forsy? Ej, weźcie, bo jakbym przegapnął, to by było mega słabo, więc lepiej odbieram, żebym nie przegapił. Krabowa forsa, krabowa forsa. Kolejna krabowa forsa. Mamy mało na razie tej krabowej forsy. No, 1200, no to słabo mega. Ale odbierzmy sobie te pakiety. Może sobie coś pomarzymy. Za 1200. Kurczę, nic to nie mam. Dobra, odbieramy sobie za darmo. Posiłek mocy. Pomyję klopsiki. No ja bym chciał mieć bardziej Kenjiego, ale no już trudno, będziemy mieć go. Ale jak zdobędę te 5 kredytów? O, to jest pytanie. Bo karnet mi... Uuu, to chyba mam do kredytów. Poczekajcie, no bym musiał porobić misję, tylko jakie? A na razie sobie odmierzmy nowe wydarzenia, bo czemu nie? Pyk, okej. Gram Melody, bo czemu nie? I w duo, bo mam najwięcej misji, a może wydropię z pierwszego Stardropa. Ale wątpię, nawet z rzadkiego 10 kredytów by mnie uratowała taka prawda. No, skład powiem trochę ciężki. Mi się wydaje, że ciężki. No ale grajmy. W ogóle, która godzina? 16:17. Ej, w ogóle muszę wam powiedzieć, że to jest pierwszy odcinek, co nagrywam na ławce. Przed blokami.
Możecie... Kurde, szumi trochę. Ja mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Trochę mi zimno, ja nie mam bluzy, mam krótkie spodnie. Zapomniałem wziąć. No już trudno się mówi. Dobra. Wow, zabił, no to git, git. O nie, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Jeśli dotarliście do tego momentu, dajcie minkę płaczącą. Płaczącą, że mój sojusznik umarł. Dajcie to, żebym wiedział, ile słuchacie. Jest tu bardzo niebezpiecznie. Niebezpiecznie. Dobra, on ma 0 cubów, tak szczerze. Do czego ja się boję? Cordeliusa na przykład. Już wiemy, czego się boję. O nie. Nie, co on robi? Bo nie, nie. Nie. Błagam, ulta użyj, ulta. Jak on przeżył? Jakim cudem, to ja nie wiem. Serio. To było jakieś... Czy to nie cheater? Tak się zastanawiam. O nie. Nie, przegrałem. Ale misji trochę się robi, ale słabo. I pierwsze miejsce po dwóch czy dwóch przegranych rundach. No i błagam. Dobra, 10 kredytów, błagam. Aha, po złości mi robią, tak? A karnet kiedy wychodzi nowy? No to trochę trzeba poczekać. Dobra, widzowie, trochę zrobiłem i patrzcie ile. O, mamy rzadkiego stardropa, bo jak zwykle. Serio, czy tylko 3 rundy wygrałem? Patrzcie, mamy kredyty. I mamy też stardropy. Dobra, odbieramy 1000 monet. 10 gemików. No i stardropiki pierw. Rzadki, no nie. Lewą ręką. Bardzo rzadki, serio. Teraz będzie tutaj Draco. No i co? Odbieramy czy nie? No odbierzmy. Mamy Draco. Odblokowałem postać. Wow. Dobra, robię screena. To będzie na miniaturkę. Tak myślę. Jest w ogóle 16:35. I teraz kogo zbieramy? Moe czy Clancy?
Możecie zdecydować. Ja na razie daję małe, ale wy możecie zdecydować, jakiego wy byście wybrali. Więc piszcie w komentarzach, a my przetestujemy sobie teraz Draco. Gdzie on jest, nasz Draco? Tutaj jest. Ulepszymy sobie. Trochę ulepszamy. Dobra, chyba już wystarczy. I kupmy sobie do niego gadżet. A ja też nie wiem. Dobra, napiszcie mi też w komentarzu. Na razie go przetestujemy na grę solo. Więc zobaczymy, oby był fajnym zadymiarzem. Łączy nas. Dobra, na razie kolega do mnie dzwonił, ale ja nagrywam odcinek. Więc nie mogę odebrać. Oddzwonię do niego zaraz, ale mam 6%. O kurde. Dobra, jeszcze 5 minutek i kończę odcineczek. Tak, żeby do 12 było. O, bo to fajna liczba. Jak nagrywam w ogóle odcinki, to ja się staram nagrywać od 10 minut do 14 maksymalnie. Uuu, to fajne jak Amber. Wow, fajne. Ej, fajne akurat jest jego ult. A motka? Ej, też mi się podoba. Kurde, 5% ma. Muszę szybko nagrać. Dobra, jak nagram, to mi się telefon pewnie rozładuje. Mogę się założyć. Nie. To był mały fail. Musicie przyznać, że to był mały failik. No taki malutki, malutki, ale był fail. Dobra, ile mam? 5%. Muszę szybko się... Dobra, zalogujmy się jeszcze na konto Bofors. Właśnie. Bofors 37. Dobra, łączę. Pan Pet mamy, dobra. Zobaczmy, czy tu są jakieś fajne rzeczy. A my wtedy kupowaliśmy tutaj tego legendarnego Stardropa. No tak. Poczekajcie. To my kupowaliśmy... Poczekaj. Może są jeszcze jakieś oferty? Uuu, ale to drogo, to więc nie kupujemy. Ale jest za darmo. Posiłek. Napój wodorostowy. Pewnie w prawdziwym życiu jakbym pił, to by pewnie był obrzydliwy, tak myślę. Dobra, mam 5%. Starczy mi do końca odcinka na bank. Tutaj. O, odbierzmy sobie tą karabową fortę, bo tutaj nie odebraliście. I musicie mi napisać koniecznie w komentarzu, jakie odcinki chcecie, żebym robił, bo ja nie mam pomysłów w ogóle. Jakoś po prostu wypadło mi wszystko z głowy.
Nie wiem, jakbym robił codziennie odcinki, bym chciał dla was robić codziennie odcinki, ale nie mam w ogóle pomysłu, więc napiszcie mi, proszę. A w ogóle, to ile to już czasu jest tutaj, jak tego nie odebrałem? Mega dużo. Ja nawet nowego sezonu nie zobaczyłem tutaj. Może chcecie, że jak gram na rankingowy i odbieram? Nie wiem. Kurde, tutaj wychodzę z tego klubu w ogóle. Odbierzmy sobie tutaj. Dobra, na końcu zagrajmy bo Fort 37. Poczekajcie. No to panem P może być. Dobra. Dobra, taki mamy składzik. Myślę, że to będzie na S, tak szczerze. Bo to wydaje mi się, że boty są. To mi przypomina ten tryb z śrubkami. Jeśli ktoś go pamięta, to serio jest Sigmą. Bo to on go już chyba nie ma 3 lata? Coś takiego, tak myślę, bo 2, nie wiem. Postawiłem swoje pingwinki. O nie. Dobra. Kurde, ja się boję, że nie zdążę. Nie wiem czemu. Ale wiem, że zdążę, ale myślę, że nie zdążę. To jest dziwne. Dobra. Weźmy tutaj jeszcze tą meduzę. Ogólnie ze śrubkami to był lepszy tryb, bo był ten boss chodził i ta wieżyczka była, co było trzeba ją zniszczyć, więc mogliby powrócić to na zawsze, tak szczerze. Mogliby usunąć zbieranie klejnotów, bo to serio jest taki słaby tryb. Ja nie mogę, to jest taki ciężko wygrać jak dla mnie. Nie wiem jak dla was. Czemu mi się pingwin? Dobra, meduzy. Ej, załaduj mi się od razu 5? Tak. Ej, mocne. No i ostatni meduzek, który ja wezmę to. I wygrana. Dzięki mnie oczywiście. Dobra. Pyk, 8. Ej, stary ropa mamy, przypominam. Bonus za jedną wygraną 100. Mityczny! Ale jaja! Ale jeszcze dali mitycznego na koniec odcinka. Ale super. Co jest? Nie! Nie! Widzowie, co tu się stało? Nie zostałem mitycznego. Obrażam się na Brawla. Widzowie, jeśli chcecie więcej bajo jajo, bo ja tego nie skomentuję.